Witajcie kochani, Dominik piórem po szkle. Dzisiaj szybciutko, bo niestety przeprowadzam pewne rewolucje swoje życiowe, więc niekoniecznie mam czas na nagrywanie. Mam nadzieję, że wyjdą one dobrze. Natomiast jeżeli szukacie, to chciałem zwrócić Waszą uwagę na to, że na stronie Noteki pojawiła się ta linijka, którą część osób szuka i do tej pory w miarę ja również jej szukałem, czyli Hobonici Stencil Basic z tą fajną, takimi, z tymi fajnymi ząbkami na boku. W związku z czym, jeżeli ktoś poszukuje, to jest okazja, żeby ją kupić. Tutaj pokazuję właśnie, jak wyglądają, również jest przykład, jak wyglądają przy jej użyciu różne formy zaznaczenia. Wygląda to całkiem nieźle. Z przyjemnością przetestuję, bo zamówiłem, czy różni się to od linijki takiej metalowej, którą zamówiłem z pewnego wschodniego portalu, która była dużo, dużo tańsza, jednak niestety zostawia bardzo duże ślady na kartce i na przykład jak coś przy niej narysuję, odrywam linijkę od, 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 od kartki, ją odstawiam, no to wtedy rozmazuję po prostu ten ślad i niezależnie czy to jest, słuchajcie, przy użyciu atramentu, czy przy jakimś tam cienkopisie. Więc sam jestem ciekaw, jak ta japońska wersja będzie współpracowała i jaka będzie jej jakość w porównaniu do tego, co oferują nasi chińscy przyjaciele. I tutaj, jeżeli chodzi o samą tą stronę, to tutaj są oczywiście zdjęcia. Koszt tej linijki jest to trzydzieści siedem złotych. Ja zamówiłem to, ponieważ nie mam czasu teraz podjechać do dziewczyn, z przesyłką do InPostu dwanaście złotych, więc razem no czterdzieści dziewięć złotych. Tanio nie jest, mam nadzieję, że będzie dobrze. Natomiast jeżeli byście się zdecydowali, to tutaj Wam podpowiem od razu. Ze strony głównej Noteki wchodzimy sobie w akcesoria. Mamy tutaj linijki, szablony i cyrkle. I y, któraś tam pozycja po kolei od góry to będzie właśnie ta y, podstawowa linijka oferowana przez firmę Hobonici. Oczywiście są tutaj również jakieś y, inne linijki, jednak ja, mnie się osobiście te pozostałe niekoniecznie jakoś tak podobają. Na przykład tu jest wersja aktywności. Może ktoś to ma, to zachęcam serdecznie do komentarza, jak się sprawdza te pozostałe. Aczkolwiek sam jakoś niekoniecznie widzę zastosowanie.
do tych tutaj form, które są na, tej, na tych aktywnościach zaznaczone. Pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję, że niedługo będę miał więcej troszkę czasu, żeby nagrać filmik. Tutaj troszeczkę tak taką zajawkę może sprzedam. Mam w planie nagrać filmik bardziej szczegółowy o piórach Kakuno. Odkryłem w nich bardzo ciekawą możliwość powiązaną nieco z Sailorem Tuzu. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego wieczoru. Mam nadzieję, że wszystko u Was jest w porządku i że wszyscy jesteście zdrowi i szczęśliwi. Taki ze mnie optymista. Na razie.